Dobra. Chyba już wybraliśmy, co wieziemy i dokąd. Tak. Wieziemy kiełbachę do... To poczekaj, zaraz to podpniemy, podpniemy, zaraz to podepniemy. I sprawdzimy, co tam się znajduje. Kiełbasa, tak? Pyk. Kiełbasa do Ostrawy, do Carrefoura jedziemy za 6 godzin, czyli o 5 rano trzeba będzie zrobić postój. Dobra. No to śmigamy. To niektóre wyjazdy to są takie ciasne tutaj porobione, że naprawdę trzeba patrzeć w lusterka. Dobra. Najpierw wyjedziemy z miasta. No i w końcu jedziemy w innym kierunku niż północny. Tak się zastanawiam, czy to ja jestem jebnięty, czy reszta świata jest jebnięta. No bo weźmy tych ludzi, co chodzą po ulicach z psami, tak? Ja tam wielkim wielbicielem psów nie jestem, ale nie jestem też przeciwnikiem. Otwarcie przyznaję, że niektórych ras się boję. Raz się zdarzyło, jak byłem mały, nie wiem ile miałem, ze 12 lat, że owczarek niemiecki mnie dziabnął mocniej w rękę. No i mam trochę takie skrzywienie, że przy psach, szczególnie dużych albo wyglądających groźnie, no jestem delikatnie mówiąc, ale z impetem wszedłem w ten zakręt. No jestem delikatnie mówiąc ostrożny.
No i teraz o każdym aspekcie tej rozmowy można dyskutować. A byłeś młody, to pewnie co, drażniłeś tego psa, tak? No to sytuacja była taka, że byliśmy na koloniach i to były kolonie odchudzające, które znajdowały się w takim naprawdę bardzo ładnym pałacyku <clears throat> prawie nad samą Wisłą. Teren zamknięty, naprawdę bardzo ładny. Przed wejściem był taki duży klomb, dookoła którego była droga, taki podjazd był zrobiony, że można było podjechać pod pałacyk, zrobić objazd i wrócić tą samą drogą do bramy wjazdowej. I troszkę większy klomb znajdował się na tyłach pałacu, tam od strony Wisły. Taki większy i też była taka szeroka ścieżka zrobiona, wysypany był żwir dookoła, no taka ścieżka była zrobiona, ja wiem, może z 5 metrów szerokości, tak naprawdę szerokie to było. Nam to służyło do spacerów i chyba w tym celu zostało to w ogóle stworzone. A spacery podczas kolonii dla grubasów, spacery były ważne, dlatego że po każdym posiłku każdy grubasek miał obowiązek wykonania 3 okrążeń dookoła klombu. I tak powolnym krokiem to zajmowało tak 10 minut, może 15, w zależności jak tam kto szedł. My nigdy tam dokładnie czasu nie mierzyliśmy, bo dobieraliśmy się w grupki i po prostu łaziliśmy gadając. Dla nas to była jakby rozrywka, że spędzaliśmy trochę czasu razem podczas posiłku i potem jeszcze więcej czasu mogliśmy spędzić razem podczas spaceru dookoła klombu. A że chodziło się 3 razy, to tyle czasu się tam spędzało, że trzeba było ten czas jakoś sobie zorganizować. No i zazwyczaj to był taki czas, że chłopaki podrywali dziewczyny albo się dogadywali, że co będą robili później. Dziewczyny tam chichotały <clears throat> między sobą, tylko one wiedzą, na jakie tematy. Ale czasem bywało tak, że ten czas chcieliśmy, żeby upłynął jak najszybciej, dlatego że mieliśmy coś zaplanowanego. Mieliśmy na przykład zaplanowane jakieś konkursy, zaplanowane jakieś turnieje. Mieliśmy turnieje w ping-ponga, mieliśmy turnieje w piłkę, mieliśmy też konkursy jakieś takie no, przebieraniowe, na które trzeba było się jakoś przygotować, coś tam zorganizować, gdzieś pójść.
Więc no mieliśmy różne zajęcia i czasem ten spacer dookoła klombu to było tak, no jak jakoś chcieliśmy to, żeby jak najszybciej minęło. No więc czasem się zdarzało, że nie szliśmy na spacer, tylko szliśmy przebiec te trzy okrążenia jak najszybciej. I pamiętam, ja biegłem z Tomkiem i kurde, tego drugiego imię zapomniałem, chyba Kamil, ale dokładnie nie pamiętam. No nieistotne. We trzech zdecydowaliśmy się przebiec dookoła klombu. No i podczas tego naszego biegu z takich zarośli, jak przebiegałem, wyskoczył pies, dziabnął mnie w rękę. Tam trochę krwi było, ale nie za dużo. Poleciałem do pielęgniarki, tam coś tam spryskała mi rękę. Chyba bandaża nawet nie musiała zakładać, ale jakiś tam plaster czy dwa plastry mi wszczepiła, także nie było to jakoś straszne. Nie było to niebezpieczne i to nie było tak, że pies mnie chwycił i tarmosił. Nie, po prostu wyskoczył. Mnie zaskoczył, wszystkich zaskoczył. To tak stało się szybko. Nawet nie wiem, co potem się stało z tym psem. Bo to nie jest tak, że ten pies nas wszystkich znał, my go znaliśmy. Ktoś go tam chyba miał i jakoś tak... Kurde, chciałbym znać całą historię tego psa, ale nie znam po prostu. No i to był jakiś tam owczarek. Czy to był niemiecki, czy nie niemiecki, nie wiem. Owczarek to owczarek. No więc od tego czasu mam taki, nie wiem, czy traumę to chyba nie, ale taki respekt mam przed psami, szczególnie dużymi, no bo wiem, że potrafią być nieprzewidywalne i nie wiem, który jest przewidywalny, który jest nieprzewidywalny. Przecież jak się idzie po mieście, to ja nie znam osobiście tych wszystkich psów, ani ich właścicieli, tak? Więc ja nie wiem, co mogą zrobić, czego nie mogą zrobić. Iloma mitami mój mózg został obarczony przez te lata na temat psów, że a to niebezpieczne. Każde stworzenie, nawet człowiek ma zęby, tak? Jak byłem w podstawówce, to był taki jeden chłopak, który właśnie w ten sposób się bronił, jak był atakowany. Jak ktoś go bił, to on gryzł. I czasem, no tak potrafił dziabnąć konkretnie. Pamiętam, że tam bywały jakieś problemy, że rodzice byli wzywani do szkoły i tak dalej, bo kogoś tam mocniej ugryzł.
Jak to się za młodów w latach 80., 90. mówiło, że aż do mięsa, nie? No. Więc jeżeli człowiek potrafi tak dziabnąć, że uszkodzi, no to chyba tym bardziej pies, który ma zęby przecież przystosowane do rozszarpywania surowego mięsa, tak? Przecież psy kości zjadają, tak? No to weź kości zjedz. No zjesz kość? No pewnie jakoś, nie wiem, małą po, nie wiem, po skrzydełku od kurczaka, to jeszcze może sobie z nią poradzisz. Nie wiem jak po połknięciu i nie wiem jak to będzie wyglądało z trawieniem, ale być może jak dobrze ugotowana taka krucha się zrobi, to może i sobie z nią poradzisz. Ale poradzisz sobie z taką większą? No nie wiem, ja to mi się bał, że sobie zęby połamie. A piesek to w ciągu tam minuty ciap, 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 nie ma. Więc przynajmniej fizycznie są do tego zdolne. No więc kiedy idę po mieście i widzę, że te psy tak sobie same latają, bo to często jest tak, gdzie właściciel? I moim zdaniem w momencie, kiedy ja sobie zadaję pytanie, gdzie jest właściciel, to już jest coś nie tak. Bo przyznam, że raz w życiu miałem taką sytuację, że sobie poszedłem na spacer do lasu. Takie wczesne popołudnie. No i w pewnym momencie spotkałem taką parkę, w miarę młodą, tak coś wyglądali, jakby mieli jakoś po trzydziestce. No i z nimi był taki konkretny psiak, taki, ja nawet nie wiem jaka to rasa, bo ja się nie znam na psach za bardzo, ale taki z tych wielkich, takich jak koń wygląda. Że jak stanie na tylnych łapach, to jest no wyższy od człowieka, od dorosłego człowieka. No i oni sobie szli z tym pieskiem. Ten piesek, jak ich zobaczyłem, bo się wyłoniłem za zakrętu, ten piesek był przed nimi, tak no kilka metrów przed nimi, nie wiem, ze 3 metry przed nimi był ten piesek. No więc ja aż się zatrzymałem, no bo ten piesek był bez smyczy. No i się zatrzymałem i nie wiem, co oni zrobią. I w tym momencie ten facet jakoś tak kliknął językiem, jakieś takie coś takiego zrobił. I ten piesek spokojnie zawrócił się, obszedł tego gościa dookoła i stanął tak obok niego, ale tak trochę też z tyłu. Posłusznie. No i znowu ruszyli wolnym krokiem.
No to jak oni ruszyli i widzę, że aż taką kontrolę ten gościu ma nad tym psem, no robiło to wrażenie, muszę przyznać, że takiego wielkiego konia okiełznał, ale no mówię, nie znam się na psach i nie wiem, czy akurat tą rasę tak łatwo wychować, nie wytresować, nie wiem, nie wiem. Może jest wyjątkowo trudny, może jest wyjątkowo łatwy, nie mam pojęcia. W każdym razie widać było, że kontrolę nad tym psem miał taką, no, znaczną. Ale przyznam, że mimo to brak smyczy we mnie powodował bardzo duży dyskomfort. Chociaż no, trzeba przyznać, że pies tych rozmiarów, to ja nie wiem, jaką różnicę robiłaby smycz. No bo gdyby chciał mi coś zrobić, no to nie wiem, czy nawet we dwoje by go utrzymali. Ale przyznaję, że z jednej strony byłem pod wrażeniem tego, jaką kontrolę gościu miał nad tym psem. Ale z drugiej strony byłem, no nie wiedziałem, jak się zachować, czy spokojnie mogę przejść, czy się z nimi przywitać, jak to normalnie, jak człowiek jest w pustym lesie i się z kimś mija, to dzień dobry, dzień dobry. No nie wiem, jak się zachować, no bo nie wiem, jak ten pies zareaguje, że ja się odzywam do nich, czy on się poczuje zagrożony. Większość ludzi, nawet tych, którzy posiadają psy, nie zna się na psach. Więc ogólnie jako społeczeństwo nie wiemy, jak się zachować w obecności psa, czy w ogóle w obecności zwierząt. Więc ja nie wiem, czemu niektórzy, przynajmniej właściciele psów, oczekują, że wszyscy ludzie wokół będą wiedzieli, jak się zachować i będą wiedzieli, w jakiej sytuacji się bać psa, w jakiej sytuacji się nie bać psa. W ogóle chyba w większości przypadków właściciele psów uważają, że żadnego psa nie trzeba się bać, bo nie ma złych psów. No i to tworzy trochę taką, moim zdaniem, specyficzną społeczność właścicieli psów, których zdanie jest podzielane tylko i wyłącznie przez innych właścicieli psów. Chociaż oczywiście to też jest społeczność mocno podzielona, jak odżywiać, jak tresować, czy tresować, co wolno, co nie wolno, czy może spać w łóżku, czy no, tysiące zasad i na pewno ta społeczność też jest mocno podzielona.
Ale są pewne, powiedzmy, dogmaty, z którymi oni w większości się zgadzają ze sobą. Między innymi ten, że nie ma niebezpiecznych psów. Jeżeli ktoś uważa, że pies to niebezpieczne stworzenie, to znaczy, że z tym człowiekiem jest coś nie tak. Nawet jeżeli to prawda, nawet jeżeli to jest słuszne mniemanie, no to nie zmienia faktu, że w społeczeństwie są ludzie, którzy boją się psów z różnych powodów. I to, czy ci ludzie powinni pracować nad swoimi lękami, czy nie, nie zmienia faktu, że oni te lęki posiadają. I skoro wiemy, że stworzenie, które się boi, staje się nieprzewidywalne, a co za tym idzie potencjalnie niebezpieczne, dotyczy to także ludzi. Człowiek, który się boi, też może być niebezpieczny. Również dla tego psa, który sobie lata bez smyczy. I moim zdaniem to jest najważniejszy aspekt tego całego zjawiska biegania sobie. Co tu się dzieje? Nic się nie działo, tylko chłopaki czekają na wjazd. Dobra, zostało nam 90 kilometrów. Ja bym sobie sprawdził może, ile czasu mi zostało do odpoczynku. O, tutaj jest godzina 50, tak? Nie to, co trzeba, nacisnąłem. Znowu nie to, co trzeba, nacisnąłem. Dobra, godzina 50, więc koło piątej trzeba będzie kłaść się spać. Została godzinka podróży? Nie, to czyli nie muszę szukać niczego na postój. Zdążymy dojechać i zaparkować i potem sobie poszukamy jakiegoś łóżeczka, znaczy parkingu. I to jest moim zdaniem najważniejszy aspekt tego, że ludzie chodzą sobie na spacery, nie przypinając psy do smyczy, ale nie jedyny. No bo z moich obserwacji Wynika, że jakaś część ludzi, oczywiście tutaj statystyk nie posiadam, bo ja nawet notatek nie robię na ten temat, ja tylko się dzielę moimi obserwacjami. Co tu się dzieje znowu? No i w takiej sytuacji nie wiem, co robić, bo pewnie nie powinienem tam skręcać, no bo jest zablokowana droga. No ale co, mam szukać objazdu, tracić czas? Nie wiem. No bo to taki pomysł chyba mieli. O, no właśnie, tu jest znowu coś zablokowane. I w rzeczywistości, gdybym coś takiego zrobił w realu, to by było hola hola, halt, mandat. Albo i gorzej by się to skończyło. Tu kurczę, zobaczcie, pali się. Co to, cysterna się pali? No. O. Dlatego był tam objazd zrobiony. Zdążymy dojechać, gościu. Ja wiem, że ziewasz, ale zdążymy. Musimy zdążyć w każdym razie. A może skoro jest łóżeczko, byśmy się... Bo on już ziewa. A tam czasem różnie to bywa. Akurat na granicy jesteśmy. Dobra. Więc jedziemy tutaj. Gdzie tu można? Tutaj można się przytulić. O. Dobra. Tutaj sobie staniemy, szybko sobie. No bo czekaj, sprawdźmy. Ile tutaj mamy czasu? 58 minut zostało. No to jest bardzo mało czasu. Ale też nam zostało niewiele kilometrów, tak? No dobra, kimnijmy sobie. A, bo ja sprawdziłem nie to, co trzeba. Lada chwila się spodziewa. O! Czyli jednak źle zrobiłem, bo będziemy spóźnieni. Czy ja radio włączyłem, czy mi się zdaje? Muzyka. To załatwi sprawę? O, udało się. Wystarczyło muzykę wyłączyć. No i dobra, czyli będziemy mieli pierwsze... Kurde, jakieś hałasy od sąsiadów. Czyli będziemy mieli pierwsze spóźnienie. Zobaczymy, jakie konsekwencje za to poniesie. No daleko już nie jest, 15 kilometrów. Więc nie będzie jakoś tragiczne to opóźnienie, no ale opóźnienie jakby nie było.
No tak, żeby skończyć tą rozmowę na temat psów latających po ulicach bez smyczy. No z jednej strony trzeba być wyrozumiałym, że każdy z nas jest człowiekiem. Nie wiem, wypuszczając czasem psa z samochodu po spacerze, czy no czasem wozimy te psiaki, tak? No różnie bywa. Kurczę, jak te hałasy od sąsiada mnie rozpraszają. Coś tam przy rurach znowu szoruje. No, że różnie bywa, czasem wyskoczy ten psiak, nie upilnujemy. Moim zdaniem to jest trochę słaba wymówka, no bo co jak nam dziecko wyskoczy małe, to też tak samo będziemy reagowali, jak nam dziecko wyskoczy. No jednoroczne, nic się nie stało przecież, tak samo powiemy? Nie wiem. Może niektórzy tak samo powiedzą, ja bym tak samo nie powiedział. No bo to jest moja odpowiedzialność, czy to jest dziecko, czy to jest pies, czy cokolwiek innego tam wozimy. Dobra, i tutaj w prawo, bo do tego Carrefoura jedziemy, tak? Czyli tutaj w prawo. Zobaczymy, czy jesteśmy mocno spóźnieni, czy nie aż tak mocno. O Jezu, tutaj trzeba się nakręcić, żeby to postawić. No dobra. Ok, i teraz cofamy. Specjalnie przyciszyłem ten dźwięk, bo to jest dla mnie, to jest tak wkurzający ten dźwięk cofania ciężarówki. Czasem pod blokiem, jak kolesie zbierają śmieci, czasem mnie normalnie budzą z rana. Przed szóstą. Kurde. Jednak ten mikrofon trochę zasłania tą klawiaturę i tak muszę się... Spóźnienie jest. Dobra, i jaka kara będzie? 700 euro kary i 45 doświadczenia. To nie jest jakaś tragedia. Cały czas jestem do przodu. No ale okej. A tu jest napisane, ile czasu się spóźniłem? To jest kara za spóźnienie 3 godziny 40, to aż tak się spóźniłem? No dobra.